Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, to jest kolejny taki audiolog informacyjny. Chciałem wam powiedzieć kilka rzeczy, ponieważ tamten wcześniejszy był nagrywany dosłownie kilka, kilkanaście minut po tym, jak zainstalowałem Windowsa na nowym komputerze i ściągnąłem te programy, żeby wam to wszystko zgrać i wstawić. Dobra, pierwsza rzecz to założyłem Facebooka 23 lutego, tak. Zapomniałem sobie w ogóle o tym, że kiedyś też próbowałem już założyć, założyłem, ale nic z nim nie robiłem, zostawiłem sobie go tutaj. Teraz spróbujemy go jakoś ożywić, w ogóle z nim wystartować, tak żebym w razie czego miał jak wam przekazać jakieś bardzo ważne informacje lub po prostu napisać, pogadać i tak dalej. Jak na razie, jak widzicie tutaj jakieś grafiki wstawiłem, awatar zostawiłem w ogóle. Dobrze, że kiedyś sobie wstawiłem, bo teraz go w ogóle straciłem. Muszę od nowa znaleźć sobie swoje wszystkie grafiki. Z tym będzie problem, ale to kiedy indziej. To, co chciałem wam powiedzieć, to mam kilka spraw. Pierwsza to właśnie był Facebook, druga to co się kryje w moim komputerze, trzecia to kiedy twierdza Knights Merchants, a czwarta chciałem wam pokazać też, co mój komputer już teraz potrafi. Dobra, zacznijmy może od tego, jakie bebechy ma mój komputer. O to pytał się Danikus, dlatego robimy to tutaj, żeby w razie czego można było kogoś odesłać do tego. Ja powiem też jeszcze swoje bebechy swojego komputera, zapiszę też w innych miejscach. Tak, będę się teraz chwalił, no ale ciężko pracowałem kilka miesięcy, odkładałem co miesiąc kasę, na nic innego nie wydawałem, tak żebym mógł sobie kupić teraz. Troszeczkę może dużo wydałem, ale stary komputer starczył mi na 11 lat i mam nadzieję, że ten starczy mi na tyle samo, może coś tam do niego w międzyczasie dołożę, ale jak na razie ma być na długo, dlatego też wydałem troszeczkę kasy na niego. Jeśli chodzi o te wszystkie tutaj bebechy, ja sobie je sam wybrałem. No i po prostu siedziałem długo na forum, praktycznie jeden miesiąc, ostatni miesiąc to praktycznie było cały czas siedzenie na necie i patrzenie, które części komputera wybrać. Ja się tak, ale i tak cały czas za bardzo się na nich nie znam, więc tak wam mniej więcej powiem, co sobie wybrałem. No to tak, zacznijmy tutaj od płyty głównej, tylko najpierw się napiję trochę wody, bo dawno nie gadałem, teraz muszę się znowu wyrobić. A płytka Z97 od ASRock, mam nadzieję, że tak się to czyta. Pro 4. Na początku chciałem Extreme 3, która różniła się, tam miała troszeczkę takich małych, nieistotnych bajerów więcej, a kosztowała tyle samo, tyle że 2 dni przed zakupem komputera zdrożało 50 zł, a że ja już i tak doszedłem do górnego limitu mojego budżetu, nawet go troszeczkę przekroczyłem, dlatego wybrałem sobie tą, ona jest równie dobra, tam mówię, kilka szczegółów mniej, ale to nie jest nic takiego strasznego. Płytka też dobra pod OC, Dlatego też, z czego się bardzo cieszę, bo w razie czego jak mi na przykład już ten procesor nie będzie dobrze wyrabiał, to po prostu sobie go troszeczkę podkręcę. Dobra, przejdźmy do grafiki i z tego jestem naprawdę dumny. W ogóle ta grafika od MSI GTX 970 Gaming to jest po prostu rakieta. Wybrałem sobie ją, znaczy na początku wpada mi w oko właśnie ta, bo to wiadomo, od GTX 907 jest trochę, ale ta mi jakoś wpadła w oko, dużo o niej czytałem, troszeczkę się bałem tego, że cewki będą mi piszczeć, co by bardzo przeszkadzało w ogóle w pracy na komputerze i w nagrywaniu, ale na szczęście, znaczy zaryzykowałem i powiem wam, że moje cewki <laughs> na karcie graficznej nie piszczą, jest wszystko ok. Karta bardzo dobrze daje radę, jak nagrywam sobie na przykład naprawdę nowe gry na ultra, wszystko fajnie leci, więc tu jest bardzo dobre. Przejdźmy może do procka. Procek z i5, czekajcie chwilę. Dobra, procek z i5 460K. O ile dobrze wiem, to jest chyba najlepszy procek, jaki można teraz dostać właśnie z i5. Procek oczywiście też do podkręcania, to K jest bardzo ważne tutaj. I tutaj widzicie, jest ten procek z chłodzeniem. Ja mam chłodzenie troszeczkę inne, ponieważ właśnie jak chciałem podkręcać, myślałem od razu kupię sobie chłodzenie, niech będzie już zamontowane. Kupiłem takie chłodzenie, co śmieszne, ja myślałem, że ono nie będzie aż tak duże jak jest, bo jak popatrzycie się na to chłodzenie, no tak wygląda jak wygląda, a to no, wcale tak więcej nie wygląda, bardziej popatrzyłem na rozmiar, ale na szczęście się wszystko pomieściło, tylko tyle, że to chłodzenie jest jakieś 4 albo 5 razy większe od tego, więc to jest naprawdę dobre chłodzenie. Myślałem, że takie chłodzenie duże to może być głośne, ale naprawdę jest cichutkie, w ogóle go nie słyszę. To jest bardzo fajne. Dobra, dalej przejdźmy, jest dysk SSD 128 GB. Mogłem kupić 256, tyle że no jak mówiłem, budżet mnie troszeczkę ograniczył. To czyli tak był duży, a chciałem więcej rzeczy wepchać, lepszą grafikę, lepszy procesor, a dysk SSD, jak będzie mi bardziej potrzeba większego, to sobie po prostu kupię większy kiedyś, na przykład za rok czy coś w tym stylu. Dobra, zasilacz Cooler Master G550M, 550. Jeśli chodzi o zasilacz, w ogóle nie wiedziałem, jaki wybrać. Popatrzyłem w inne zestawy, ten był. Popytałem się ludzi, czy by dał radę ten wszystko uciągnąć. Powiedzieli, że będzie no może no, idealny do tego zestawu, da radę. Więc brałem, cena nawet mnie zadowalała, więc czemu by nie. Dobra, napęd, kupiłem napęd, chociaż mało co z płyt korzystam, ale czasem się zdarzy na przykład Windowsa zainstalować, a z pendrive'a nie mam niestety, czy po prostu, nie wiem, jakąś grę starą, którą na płytce mam wgrać, to napęd się przyda.
Dobra, łyk wody, jedziemy dalej. A jeszcze tylko jedna taka rzecz, że ten napęd jest naprawdę tani, więc jak włożyłem pierwszy raz płytę od grafy i chciałem zainstalować sterowniki, to po prostu jak odkurzacz ten CD-ROM chodzi, ale mówię, mało kiedy korzystam z CD-ROMu, więc to nie jest aż taka wielka wada tego komputera. Dobra, chłodzenie było. Obudowa Zalman Z9 U3, U3, U3. Bardzo fajna obudowa. Pierwsze co się rzuca w oczy, to ten wygląd. Mi się bardzo podoba ten wygląd. Te świecidełka i tak dalej. No już jak mam, zostaliśmy 11 lat, to już chciałem taką, też maszynę, która też będzie mi się wizualnie podobać. Oczywiście bardzo chciałem mieć ten okienko z boku, żeby czasami popatrzeć sobie tam w bebechy z boku, jak tam jest, co się dzieje. Powiem wam, że bardzo fajny wentylator, ma 3 wentylatory, o ile dobrze pamiętam. Tak, góra 120 mm, przód i tył. I powiem wam, jak podstawię rękę, to naprawdę czuć, że one chodzą, czuć, że jest zimno. W ogóle jak dotknę obudowy wokół tych wentylatorów, to jest naprawdę lodowata, po prostu lodowato zimna. I mam też na tej obudowie takie coś, jak tutaj z przodu, o, w tym miejscu jest, pokazuje temperaturę. Aktualnie jak nagrywam pulpit, raczej no, strony, to jest 27 stopni. Mało, jak nagrywam na przykład lepsze gry, to jest tam do 400 paru, więc to naprawdę dobra budowa. Bardzo fajnie chłodzi, ma bardzo dobre wentylatory, jest przewiewna i wszystko się w niej pomieściło, z czego się bardzo cieszę. Dobra, ramy. Ramy kupiłem sobie od G-Skill Trident DDR3 oczywiście, 2 razy 4 giga. Mówili mi wszyscy, że 8 giga, jeśli do nagrywania RAM, <laughs> do nagrywania gier i właśnie grania w gry, 8 giga starczy, a jeśli w przyszłości będzie trzeba, to można sobie po prostu wtedy dokupić jedną kostkę na przykład większą, czy coś w tym stylu. Kupiłem sobie bardzo szybkie ramki, 2400 MHz. Dałem trochę więcej, ale już myślałem, że przydadzą mi się lepsze ramy, więc właśnie takie sobie wybrałem. Troszeczkę gdzieniegdzie może zszedłem z ceny tak, żeby właśnie je sobie tutaj wrzucić, co mnie bardzo cieszy. No i dysk HDD. Wiadomo, jak nagrywam, to mi potrzeba tego miejsca bardzo dużo, dlatego też cieszę się z tego, że wziąłem sobie tego 1 terabajta. 1 terabajt, może powinienem dwa wziąć do tego zestawu, ale w sumie to tak samo jak z SSD, jak będzie mi trzeba, dokupię większy i tyle. No, tu z tego się bardzo cieszę, że po prostu wcześniej miałem tak gdzieś ze 100 giga miejsca na nagrywanie, bo resztę zajmowała inne rzeczy, a teraz będę miał około 800 giga, to mogę sobie nagrać kilka filmów pod rząd i dopiero potem je renderować, więc to jest naprawdę fajne. W ogóle rendering na tym kompie teraz trwa dużo, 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 dużo szybciej, więc to też pozwoli mi szybciej nagrywać, a szybciej renderować, szybciej No, po prostu szybciej robić filmiki. No jeszcze tylko jakbym miał neta lepszego, ale niestety w mojej miejscowości za dobrego neta nie można dostać, więc muszę jechać na tych 10 megabitach, bajtach, bitach, ściąganie i ledwo jeden wysyłanie, więc wysyłanie naprawdę muszę na noc zostawiać, żeby mi się przesłały filmiki na YouTube. Dobra. To jeśli chodzi o moje bebechy, to widzieliście. Jeśli chcecie cenę, ile wszystko razem, możecie sobie sami policzyć, albo ja wam po prostu powiem. Razem wyszło mi 4500, chyba tam 40 parę złotych. Dużo, dużo, no ale mówiłem, pracowałem na to ciężko, odkładałem co miesiąc i po tych, no i po drugie stary komp miał już 10 lat, więc chyba mogłem wydać na coś lepszego tyle kasy. Dobra, lepsze to niż przepić, co nie? Co wam teraz miałem pokazać. A, twierdza. To wiecie co, może wejdziemy do twierdzy i ja już tam więcej w twierdzy wam powiem, a jak na razie tu sobie tylko off Camtasia zapauzuję, nie, zastopuję. I zaraz widzimy się w twierdzy. Dobra, jesteśmy już w twierdzy i powiem wam, jak wygląda z nią sprawa. Dzisiaj troszeczkę pograłem, ale doszedłem do 61 misji. Na razie większość z tych misji zraszowałem. Zostało mi jeszcze, żeby być na bieżąco. Tam na YouTubie pojawiła się chyba 63, czyli 61, drugą i trzecią misję przejść. I potem już 64 będę mógł nagrać na YouTube'a, więc jest wszystko ok i możliwe, że odcinek z twierdzy pojawi się już jutro. Jeśli tak, to będzie normalnie wszystko na YouTubie jutro z rana, około 8 może. A jeśli nie, to na Facebooku dam info, bo jest taki problem, że nie mam miniaturek i niczego, więc będę musiał troszeczkę się pobawić z nimi. Starych niestety nie mogę odzyskać, a nowe będę próbował zrobić jak najlepiej, tak żeby przypominały te stare. No i tak naprawdę jeśli chodzi o twierdzę, to jest tyle. Jeśli chodzi o Knights and Merchants, to sprawa wygląda troszeczkę gorzej, ponieważ no, w Knights and Merchants te misje były troszeczkę dłuższe, więc mi zajmie trochę dłużej czasu, niczym do nich dojdę. Tak, no, ja mam mało czasu po pracy, więc tak z tydzień. No więc na razie będzie pojawiała się twierdza, może co 2 dni, może codziennie. Zobaczymy, jak dam radę dzisiaj z nagrywaniem i z tymi miniaturkami. Dobra, i to jest już prawie koniec tego audiologu. Audio, no troszeczkę i w ogóle filmiku po prostu. Chciałem wam pokazać jeszcze tak naprawdę, co mój komputer potrafi. Więc teraz przejdę jeszcze do innej gry, którą mogę teraz sobie nagrywać. Kiedyś bez nagrywania miałem 20 FPS-ów, teraz nagrywania mam 60. A zaraz zobaczycie. Dobra, jak widzicie, tak, jestem w Skyrimie i powiem wam, że ultra, ultra ustawienia, jeśli chodzi o grafikę. Mam też zainstalowanych kilka modów poprawiających grafikę i jakieś 20 innych modów, a gra nagrywa się ciągle w 60 FPS-ach, więc naprawdę jest to świetne. Ja po prostu, no, jaram się tym bardzo. Kiedyś mnie naprawdę komp ograniczał. Chociaż nie myślcie sobie źle, że nagrywałem tylko stare gry czysto właśnie przez kompa. Ja nagrywałem stare gry, po prostu je lubiłem. Teraz też będę cały czas nagrywał stare gry, ale też spróbuję tych nowych, no bo jak już kupiłem takiego kompa, to szkoda by było tego nie zrobić. Co nie? Jak widzicie, tutaj wszystko mi fajnie chodzi. A kurwa. No tak naprawdę to nie wiem już, co więcej mówić. Chciałem wam po prostu pokazać, że mogę takie nowsze gry nagrywać. Po prostu napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć coś, nie wiem, albo ze Skyrima, albo z innej nowszej gry. O ile będzie mnie stać, to sobie ją kupię i może coś nagram. No tak naprawdę to jaram się bardzo. Ze Skyrima może bym coś nagrał tak naprawdę, bo bardzo lubię tą grę, ale to nie wiem, czy to by było po prostu... Co to, królik chodzący w wodzie. Okej. To jest trochę dziwne. Nie trafiłem. A pewnie ze Skyrima to bym wtedy nagrywał coś w stylu tego. Co ja chciałem nagrać ze Skyrima? A, nie główną fabułę, tylko po prostu bym sobie biegał, robił jakieś questy i tak dalej. Dobra, to by było na tyle. Ja tak naprawdę, no tutaj mogę jeszcze sobie stanę, jeszcze czekajcie, schowam sobie łuk. Stanę sobie tu pięknie na tym, w ten sposób. I tak naprawdę to się z wami będę żegnał. Muszę się jeszcze pobawić trochę w tym Skyrimie, ale to kiedy indziej. Dobra, więc ja teraz będę kończył ten filmik. Wracam do grania w twierdzę, tak żeby przejść tą misję i potem jakieś miniaturki zrobię i żeby wam filmik na jutro wrzucić. Linki do Facebooka i do całego mojego sprzętu komputerowego, jakbyście chcieli sobie tam bardziej popatrzeć, dam w opisie. I co, to na tyle. Widzimy się jutro albo pojutrze. Na razie, pa!